Jedną z najtrudniejszych rzeczy w relacjach jest umiejętność odmawiania, jest umiejętność mówienia słowa nie. Wiemy, że jest to bardzo trudne, kiedy ktoś nas prosi o coś, my już jesteśmy zawaleni pracą, zawaleni terminami, ale nie umiemy powiedzieć nie, nie dam rady, nie zrobię tego. Nie umiemy ochronić dobrze swoich granic, właśnie mówiąc nie. Czasami ktoś się dopytuje o jakieś szczegóły z naszego życia, nie chcemy tego powiedzieć, ale no właśnie nie umiemy jasno zaznaczyć swoich granic, więc albo jakoś tam kręcimy, albo wchodzimy w kłamstwo, bo nie umiemy właśnie postawić granic, nie umiemy powiedzieć nie. A dzisiaj widzimy Jezusa, który jasno wobec swoich apostołów, chociaż oni są Jego bliskimi, to są Jego przyjaciele, a Jezus jasno mówi, nie wasza to rzecz. Kiedy oni się dopytują, czy w tym czasie przywrócisz królestwo Izraela, Jezus mówi, nie wasza to rzecz znać czasy i chwile, które Bóg ustanowił. Nie wasza to rzecz. Jezus umie mówić nie. Jezus umie stawiać granice. Chcemy się dzisiaj tego uczyć od Jezusa.